Dobry wieczór, kochani. Dzisiaj troszeczkę chciałam powiedzieć o rytuale finansowym. A zanim nie zacznę opowiadać o nim, chciałam Wam powiedzieć, na czym polegają rytuały. Rytuały mają cel, aby nas wspierać. Każde nasze działanie wzmocnić energetycznie o potężną siłę, nie krzywdząc oczywiście przy tym osób trzecich. Rytuał to nie klątwa, rytuał to nie urok, rytuał to jest wprowadzenie pozytywnej energii, silnej energii w nasze działanie, aby było skuteczne. Kochani, rytuał finansowy ogólnie jest bardzo popularnym rytuałem. Jak przy każdym wykonywanym rytuale, ja opieram się na pomocy żywiołów. Woda, ogień, powietrze i ziemia oraz i duch. To są wspaniałe cztery żywioły, które przy każdych rytuałach bardzo ciężko pracują. I to jest właśnie ta ich kumulacja całej energii wprowadzana w wasze poczynania, żeby przyciągnąć do siebie to wymarzone szczęście. <clears throat> Kochani, rytuał finansowy jest łatwym rytuałem, ale również wykonuje go się przez siedem dni w tygodniu. Ja go robię siedem dni w tygodniu. Ja go, przepraszam, robię go przez siedem dni, dwie godziny dziennie. Eee, oczywiście kontaktując się z osobą potrzebującą, po siedmiu dniach możemy go przedłużyć o następne siedem dni, jeżeli rytuał będzie niezadowalający dla osoby potrzebującej. Po czternastu dniach, takiego najdłużej możemy wykonać taki rytuał finansowy. Po czternastu dniach osoba wykonywująca rytuał dostaje ode mnie, jak zawsze, amulet w postaci woreczka. W woreczku oczywiście znajdują się zioła, kamienie, małe kamyczki, bo kamienie to brzmi, że duże, małe kamyczki, które uczestniczyły w rytuale. <clears throat> Co mogę jeszcze powiedzieć? Co daje rytuał? Rytuał i amulet, który dostajecie ode mnie, przynosi wewnętrzny, daje nam wewnętrzny spokój, poprawia nam mm, sytuację psychiczną w głowie. Stajemy się bardziej spokojniejsi, bardziej pewni siebie. Potrafimy żyć spokojnie, a energia, która została w rytuale wyrzucona we wszechświat, ona krąży i tak będzie krążyła dotąd wokoło nas, póki po prostu nam się ta sytuacja nie polepszy.
Wszystkie słowa, które są rzucane przy rytuale, wszechświat dostaje to z potężną siłą i nie ma możliwości, żeby on, te słowa nie krążyły później wokół nas. Więc kochani, jeżeli macie problemy finansowe, bądź chcielibyście je poprawić, albo wyjść z kłopotów finansowych, więcej o takim rytuale finansowym przeczytacie na mojej stronie Zielona Wróżka, albo oczywiście zapraszam do kontaktu ze mną, a ja wszystko pięknie i dokładnie jeszcze wszystko wyjaśnię. Nic mi nie pozostało innego, kochani, jak życzyć Wam pięknej, cudownej, spokojnej nocy. Dobranoc.